Dobra. Dalej idziemy. F5. Idziecie cały czas lewą stroną. Nie zadziałało. Magazynek. Tu są stalkerzy, ale ja... 0. Ja chcę artefakty. Jeden jest u góry, który będzie nam potrzebny. Ja zapiszę i tak. Wywalę to. Wywalę to. I to. Co jeszcze? Dobra, wywalimy to. I wywalimy jeszcze... No co tu wywalić? No to. Dobra. Życzcie szczęścia. Czy nas to nie zabiło? Meduza. Dobra, lecimy.
Bo mi się tylko za szybko nie skończyło tamto. Nie wiem ile będę miał jeszcze tamtego. Zbieramy wszystko. No i tak. Są tam, są tam. Na szczęście to nie są zombiaki. Szybko, może zdążę, może będzie.
Odłóż tę pukawkę, to pogadamy.
Jaką pukawkę? Nóż! Gdzie jesteś? Dobra. Co robisz? Mogę po prostu, muszę dostać się w pewne miejsce. Leśniczówki zakładu na Skadowsk. I tak. Na Skadowsk. Tepniemy się szybko. Jak najszybciej. Idę sprzedać artefakty. Czegośmy chyba nie wzięli. Nie, dobra, wszystko mamy. Nie! Znowu. Seriously. Dobra. Wchodzimy. Tak. Możecie ten quest wykonać na dwa sposoby.
Słucham.
Po prostu podejść do niego, oddać mu wszystko i weźmiecie sobie jedną rzecz.
Dzień dobry.
Lub też,
Udanych łowów.
ale najpierw sprzedajmy to. Nie mamy ani jednego, ani drugiego, a ja tak. Meduzy. Nie sprzedawajcie. To możemy sprzedać. No, to możemy sprzedać. To też możemy sprzedać i to też możemy sprzedać. 20 tysięcy na czysto. Zastanawiacie się, czemu nie sprzedawać tego artefaktu? A. To jest minus 2 do promieniowania. To jest bardzo przydatne.
Co ty
Nie, nie potrzebuję informacji. Na razie nie. Handel. Co możemy ci sprzedać? Możemy ci sprzedać to, możemy ci sprzedać to, możemy ci sprzedać to. No i wiedziałem, tego nie możemy ci sprzedać, no. Ale to jest tysiak. No i kur... Nie ma tego mojego... Nie ma mojego pięknego pistoletu, znaczy mojego pięknego karabinu. Teraz idziecie tutaj i tak. Potrafisz włamać się, no to 5 stówek, no to proszę. Do pracy precyzyjnej, kolejne narzędzia. Handelek. I tak. Tego nie radzę sprzedawać. Więc możecie sprzedać to, możecie sprzedać to. Co jeszcze możemy sprzedać? No nie, no i sprzedaj 2000, no to już będziemy mieli 30 tysięcy.
Pocałuj klamkę z drugiej strony.
Skoczymy tutaj.
Wpadnij, jak znajdziesz jakieś artefakty.
To jest dusza.
To jest las księżyca. Bomba. Nie, wiecie co, on czasami prosi o duszę, więc...
Siema.
No i... Aleluja. Łatwiejszy dostęp. I tak, teraz kimniemy się. No, śpimy gdzieś do 4 rano, bo chcę, żeby dostał nowy towar i kupić sobie ten karabinek w końcu, bo to jest mój ulubiony karabin w tej grze. Na amunicję do kałacha. Ja mam 3 ulubione karabiny. Do każdego wchodzi inna amunicja. Powinniśmy też założyć ten i sprzedać ten. No i dalej nie ma, no kurde. Ten dalej tu jest. Wiecie co, przy okazji bym się potrzebował pomocy medycznej dalej.
Что там?
Przyda nam się apteczki.
Tak, oczywiście, do widzenia.
Jezu. Chcę, że tak mula, ale dobra, to naprawmy. Odrzut i to. Snajperkę też sobie zupgrade'ujemy. To naprawimy, bo mnie będzie denerwowało, że mam to w magazynku. I tak, najważniejsze noktowizja. No to noktowizja to jest bajer. No co ja naprawiam? Handel, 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 to sprzedajmy. Jakoś się nam zwróciło. Skoczymy tutaj na dół.
Zacznij gadać, koleś.
Nie denerwuj mnie, albo ci powiem to samo. Nie ma. Ciekawe, kiedy będzie miał na duszę. No ja go chcę sprzedać. Dobra, czekam kolejno. Oby miał dostawę jakichś świeżych rzeczy, by mi się przydała. Handel. Dalej nic. Nie wiem, to może później. Ja to jeszcze sam popatrzę. Śnieżkę, świetlik, grawi, no to handel. Ale ile by chciał za ten artefakt? 5, 200, nie, czasami on wali po kilkaset tysięcy. Dwie wódki. A żeby nie tracić odcinka, no to pójdziemy. Masz trochę alkoholu. Dam nam z dwie wody. Po-upgrade'ujemy. Te 9000 sobie zostawię.
Ну, горожане.
Żeby ręce nie latały.
No, przyda nam się też egzoszkielet. Ja grę zawsze. Powiem tak.
Это чтоб работать, что ли?
Za ciężką pracę.
Janów będzie wolniejsza rozgrywka, dlatego że będę chodził w egzoszkielecie. Albo będę wycinał fragmenty, gdzie gdzieś muszę dojść, a już było pokazane.
O, i teraz. Kurde, byliśmy tam. Do regeneracji zdrowia lub do ekwipunku. Ja, ile to będzie mi kosztować? 5600, no to weźmiemy sobie to. Elektryczność, elektryczność i chemia. I teraz bierzemy to do promieniowania. I noktowizja. No i tego nie będę upgrade'ował. To jest świętość. To musicie zupgrade'ować pod szybkostrzelność, odrzut, nie, szybkostrzelność po automatę, odrzut. Odrzut będzie lepsze. I płaskość toru to. No to to jest standardzik, celność, celność, szybkostrzelność i płaskość toru lotu. Snajperka. Za mało. Nie! O Jezu. Po ile były te upgrade'y? 1600, 1600, 1600.